Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was swoje historie miłosne z różnymi dziewczynami, które miałem kilka lat temu, a które mam teraz. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad 89 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 10 tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. I zapraszam was na profil Realu Poznań, link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. No dobra, to teraz słuchajcie. Moje historie miłosne są takie, że jak miałem tam paręnaście lat, tam z 17, 19, jak chodziłem jeszcze na budowlanych, to miałem taką Olę. Później po Oli miałem Natalię M. Po Natalii M miałem Kingę, a po Kindze teraz mam właśnie przez te kilka lat Laurę W. I bardzo dobrze mi się z nią udaje. Taka jest moja historia miłosna. A wy, jeżeli chcecie się podzielić swoją historią miłosną, to piszcie tutaj w komentarzu, bo chcę wiedzieć, jakie wy mieliście historie miłosne. Najpierw byłem z Olą, bo była całkiem spoko, a potem Natalia, bo to trochę jest bardzo fajna, potem Kinga, nawet była spoko, a później jak krzyczała, to nie chciałem o niej gadać, a teraz mam właśnie Laurę i tyle. I cieszę się, że mam taki związek z nią i tyle. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z mojej historii miłosnej, moich dziewczyn sprzed kilku lat, to wiecie co aż do dzisiaj, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa, narka, papa, elo, pa, mordy, życzę wam miłego dnia. Jutro może dla was nagram GTA San Andreas, żeby wam wynagrodzić ten stracony czas. Szósty odcinek, jutro, papa.